Witam was bardzo serdecznie. Nie uwierzycie, co znalazłem, ale znalazłem darmową Fifę na... Oczywiście nie na przeglądarkę, ale jest darmowa i chuj. <laughs> FIFA mi powiedział kolega. Ja tak zagramy, zagramy, no czemu nie zagrać, nie? I, i mi się nawet spodobała, no to czemu by nie ponagrywać z niej? Tak, nie patrzcie nawet na moje staty, bo ja jestem wręcz chujowy w tą grę, jak w dużo innych. No i zapewne z nim sobie przegram. Tak, na pewno sobie z nim przegram. Tylko on tu ma skład już tak pomieszany soł macz, ma Nigera jednego, dwóch Nigerów ma, jakiegoś to Mulato, to coś podobnych, resztę to może mieć szybki skład, to jest problem, nie? No zobaczymy, zobaczymy jak to pójdzie. Lecimy na razie. Byle te remisy. Ja już ja w dziesiątej lidze to ja już jestem przez nie wiem ile i nie potrafię stąd wyjść. Czasem mi się uda kilka tych zdobyć punktów. Najwięcej chyba do ośmiu miałem i na tym się zakończyło nasza przygoda i sezon od nowa i no, no tyle, no i jedyne co mi gratulują. No do tej piłki leć, idioto! Co on robi? Co ty robisz? Piłkę chcesz, żebym tak stracił? Kurwa! Jaki to jest idiota! Jest okazja i zdupił! Ja, o i bardzo przepraszam, że nie jest nagrywane z komentarzem i z głosa, ale no za strasznie nie wiem jak to robić, bo nagrywa mi albo głos, albo mi nagrywa mój, mój ten, no i komentarz i no lipa, lipa w chuj. No ale dobra, jakoś to myślę, że przeżyjecie, chociaż ze Szpakowskim to dobrze byłoby się pokłócić. I no mi nie traf! Łap to dobrze. Dobrze, jestem dumny z tego bramkarza. No kur... Coś on zrobił dobrze. O nie, źle. Co oni robią? Lorente. I nie, nie wychodzi bramkarz jeszcze. Co ty robisz? Łap to dobrze, ładnie. O. No co ty robisz? Ja się pytam.
Grejcie, chłopaki, nie dajcie im wejść, bo to gańba będzie zaś przegrać. Dobrze. No, kurwa nie, no dobra, teraz ja zjebałem, ale się popisał refleksem. Ja jak ja żem nawet nie strzelał, idioto. Znaczy, przepraszam, że mówię do Szpakowskiego. Muszę się nauczyć, żeby do niego nie odpowiadać, bo tak to zawsze drę na niego japę i... Nie! No co ty? No faul! Dziękuję, dziękuję, że mi to wyratowałeś chociaż. Ty umiesz grać, kurwo. Przepraszam, że przeklinam, ale przy tej grze się bardzo denerwuję. Nie wykorzysta, bo bramkarz jest zajebisty! Tak! Oby jeszcze to wybronił, bo się załamie. Proszę, nie... Kurwa! Jak oni kurwa grają, no co? Dobra, nie patrz na to, idioto, tylko graj! Stanął ci! No już mi piłkę zajebali. Kurwa, Lorente. Czterech się rzućcie na niego choćby. No nic nie było, symulujesz, idioto. Je... Chuja, nie trafisz, jesteś gównem. No. W drugą ja dwie zapierdolę i chuj ci do dupy. No. Jeronie, no weźcie go we dwóch, tam jesteście, trzeci do was leci! Faktycznie, ich to chyba ino matki mogą kochać, bo tak chujowo grają. No przecież nie dotkłem go! Ja czerwona od razu, chuj ci do dupy, sędzio, kurwa. Śmieciu jebany. I chuja nie trafisz. Jak mnie ta gra wkurwia. No nie tu! Nie umie, nie rozróżniasz swojego od nie swojego. Tam masz dwóch nigerów. Dobrze. Źle. No przecież ja go nawet nie dotkłem, gnoju!
Kurwa, rasistą nie jestem, ale ino dojdziesz mi do bramki, to ci wykurwię. No w piłkę trafić nie potrafisz! Swojego faulu nie! Dziękuję, chociaż jeden tu mnie ze mną współpracuje, bo to się... Nie! No gdzie? Macie szczęście. Nie, kurwa, nie będę tego wypierdalał, bo i tak jesteście gównami. I pewnie zaraz to jakoś spierdolicie. O! He, jak go zrobiłem! No! Nie wierzę w to, zaraz mnie chuj trafi. Nie chcę się denerwować, ale przy tej grze się nie da. Próbuję być spokojny, ale żeby to się stało, to muszę co najmniej zremisować. Nie tu! Nie będzie, bo masz kurwa celownik z gówna, nie umiesz kurwa trafiać, nogę ci kurwa amputuje gnoju. Nie! Kurwa wykastruję ich menadżera. Się skończy. A? A? Tego się nie spodziewaliście, nie? No co ty robisz? Ja, nader ciekawa. Ło, coś wyszło. O, albo na przykład wkurza mnie też takie coś, jestem, no teraz tak jak widzieliście na pozycji, nie wiem, w połowie połowy gdzieś. Ma nigger jebany, nigger! Dobrze. No i padło, że jest pozycja idealna do strzału, to niech on se kurwa z takiej pozycji strzela. No bierzcie go! Mm. Nie wierzę. Serio. Ja wiem, że jestem gównem w tą grę, ale no... Jeszcze będziesz na to kurwa patrzał! Kurwa, on chyba ma teraz time to fab, bo ja w to nie wierzę. Żeby im coś innego robił. Siedzi pod tym kurwa monitorem i no! Kurwa mać. No dobra, nie jaraj się tą bramką. Chuj, wypierdolę im bramkarzem i...
No czemu żeś tam nie leciał? No oni są idiotami, no oni są prawdziwymi idiotami! Dobra, dziękuję bardzo, wiedzcie, że się załamałem, idę się pociąć i... Kurwa, nie wiem, czy będą jeszcze filmy. Nie, no dobra, filmy będą, ale... Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Yo!